Niebieska nagroda czeka tych, którzy teraz chętnie i wiernie naśladują Jezusa. Obfite błogosławieństwa obiecane są tym, którzy będą posłuszni i pełni dobrych chęci w ziemskiej fazie Królestwa. Posłuchajmy proroka Izajasza, który opisuje to królestwo i pomyślmy, czy opis ten nie jest spełnieniem pragnień wszystkich ludzi, pragnień życia, zdrowia, pokoju i szczęścia. Niech się rozweseli pustynia i spieczona ziemia. Niech jak złotogłów bujnie zakwitnie i weseli się. Wtedy oczy ślepych otworzą się, uszy głuchych też się otworzą. Wtedy chromy będzie skakał jak jeleń. Język niemych będzie śpiewał, gdyż wody wytrysną na pustyni i potoki na stepie. Rozpalona ziemia piaszczysta zamieni się w staw, a teren bezwodny w ruczaje. I będzie tam droga bita, nazwana drogą świętą. I nie będzie nią chodził nieczysty. Będzie ona tylko dla jego pielgrzymów. Nawet głupi na niej nie zabłądzi. Nie będzie tam lwa i zwierz drapieżny nie będzie po niej chadzał. Lecz pójdą nią wybrani i wrócą odkupieni przez Pana, a pójdą na Syjon z radosnym śpiewem. Wieczna radość owionie ich głowę. Dostąpią wesela i radości, a troska i wzdychanie znikną. Bóg otrze wszelką łzę z ich oczów. Nie będzie więcej śmierci, ani smutku, ani płaczu. Nie będzie też więcej bólu, bo stare rzeczy przeminęły. Oto przyczyna, dla której Jezus przyszedł na świat.